Myślałem, że powrócę do klasyka. Zakończymy klasycznym strojem. Wcześniej się nie udało w podstawce. Co to są za liany?
O co chodzi z tym żółtym?
No właśnie nie wiem.
Czy to jakaś sztuka uliczna? Raport policyjny. Ktoś został napadnięty i zamordowany, ale niczego mu nie skradziono.
Ocie panie, jakiś seryjny zabójca?
O co chodzi z tym dyktafonem?
Więc mówisz, że stresuje cię praca, hmm? Dobrze trafiłeś. To moja specjalność.
Tak mi mówiono.
Powiedz mi dokładniej, jak się czujesz.
Można powiedzieć, że sporo na siebie biorę.
Pan Boberek?
Lubię być najlepszy. No i mam bardzo wymagającego szefa.
Czym się zajmujesz?
Wszystko, co powiem, zostaje między nami, tak?
Oczywiście.
Dobrze. Jeśli coś wycieknie, jesteś trupem.
Teczka jest opisana jako jedna z 9. Pewnie w mieście jest ich więcej. Widzę tu sporo współrzędnych. Uwielbiam szukać skarbów, ale coś czuję, że w tych miejscach nie znajdę skrzyni pełnej złotych monet.
Kolejne znajdźki. Okej. Grubo, grubo. Aha, i mi się nic nie odpali. No to możemy iść tutaj do tego. Nagrania chętnie sobie posłucham zabójcy. To już lepsze od tej screw shitball.
Jestem blisko kolejnego miejsca zbrodni.
Hej, Pete, daję znać, że nie wyszedłem z domu.
O bo.
Cieszę się. Co tam?
Co jestem twoją mamą, kurwa?
Słucham radia policyjnego. W całym mieście coś się dzieje, non-stop.
To przytłaczające, prawda?
Jak ty to robisz? Znaczy, nie możesz być wszędzie.
Okej, widzę.
Pamiętaj, co mówiła May. Gdy komuś pomagasz, tak naprawdę pomagasz wszystkim.
Tak, ale nigdy nie rozumiałem, co miała na myśli.
Okej. Kojarzysz kobietę, która przyszła do Feast z dwójką dzieci?
Ta, którą wyrzucili z mieszkania?
Tak. Gdy znalazła pracę i miała się wprowadzić do nowego mieszkania, powiedziała: jak tylko dostanę pierwszą wypłatę, wyślę ile będę mogła do tego ośrodka.
My pomogliśmy jej, a ona chce pomóc innym. Pomoc rodzi pomoc.
<laughs> Właśnie.
May była świetna, prawda?
Najlepsza. Wyślę ci adres, gdy tylko zakończę tę sprawę, więc bądź w gotowości. I weź ze sobą tę wyrzutnię.
Nareszcie!
Czuję się trochę niekomfortowo. Chyba powinniśmy zakończyć sesję.
Przepraszam, doktorku, nie chciałem cię nastraszyć. Ostatnio mi odbija, jak mówiłem, stresująca robota.
Okej, powiedz mi więcej na jej temat. Opisz typowy dzień.
No, typowy dzień. Budzę się, sprawdzam telefon, patrzę, kogo każe mi sprzątnąć tego dnia. Potem jem śniadanie. Próbuję trzymać się diety, wiesz. Potem idę na robotę. Jeżeli zrobi się bałagan, idę do domu się umyć. Po południu idę na siłownię, potem jem obiad.
Przepraszam, możemy się trochę cofnąć? Co konkretnie znaczy sprzątnąć?
Znaczy, kogo szef każe mi zabić. Nabrałem niezłego doświadczenia. Mam bogate portfolio.
Gość brzmi jak cyngiel Magii. To chyba tylko część historii. Rozejrzę się za podobnymi miejscami.
Ja to bym chętnie się rozejrzał za główną misją. To by było fajnie. Ale widzę, że nie, na razie nic. Więc weźmy sobie kolejne nagranie. To jest na pewno lepsze od tych wszystkich, co tutaj można zrobić. Najszybsze.
Powinienem być blisko. Ktokolwiek przygotował te miejsca, naprawdę lubi żółty. Kolejny raport.
A no.
Pamiętam, jak Yuri opowiadała o znalezionym tu topielcu. Coś jej nie pasowało, bo ofiara doskonale pływała. Sprawdźmy, co zostało tu nagrane.
Więc co sądzisz, doktorku?
Cóż, patrząc klinicznie, jesteś socjopatą. Nie masz wyrzutów sumienia, nie jesteś zestresowany. Pewnie uważasz, że wszystko jest w porządku. Więc po co naprawdę tu przyszedłeś?
<laughs> Mądrala z ciebie. Podoba mi się to. Okej, przejdźmy do rzeczy. Zrobisz, co ci każę, a nie zabiję twojej rodziny.
Wow!
Chcesz przejść do rzeczy od razu? No dobra.
Czyli to jest jego kolejny cel pewnie.
Wiem, po co naprawdę tu jesteś. Wiedziałem to od chwili, gdy przekroczyłeś próg. I wiem, że zanim zrobię cokolwiek dla ciebie, ty będziesz musiał zrobić coś dla mnie.
Ciekawy obrót spraw. Te miejsca wyglądają jak wizytówki Magii. A jeśli gość na taśmie jest cynglem Magii? Może to on zabił tych wszystkich ludzi.
Czy włączy mi się jakaś kurwa w końcu misja? Czy ja muszę zrobić te pierdolone takie głupie kryjówki czy coś? Nie wiem, zróbmy tą kryjówkę Olympus. Widzę, że znajdziek mi nie akceptuje.
Wejście do jego kryjówki jest gdzieś tutaj. Tam jest wejście. Sprytne.
Ach.
Hej, David, jestem w jednej z kryjówek. Dziwię się, że Sable wyznaczyła do tego tylko ciebie.
Odszedłem z Sable International, by upewnić się, że dotrą do Symkarii.
Prawdziwa z niej najemniczka. Woli broń od pomocy swoim ludziom.
Wierz mi, Sable jest nie tylko najemniczką.
Jak to zagrożenie? Kto go obserwuje?
Daj znać, jak znajdziesz te dostawy, dobra?
Nikt.
I dziękuję.
W sensie, że w tej kryjówce?
Chodzi mi o twoje życie.
Cóż, niezbyt. Jako dzieciak chciałem być policjantem.
Serio?
Serio.
Co się stało?
Nie zastanawiałem się nad tym. Chyba po prostu wpadłem w złe towarzystwo.
No shit, Sherlock.
Ten dyżur się nie kończy. Trzeba było zjeść to śniadanie.
O, fajnie, gdyby coś się jednak zadziało. Gliny w życiu tu nie przyjdą.
Serio potrzebujemy aż tylu gości do pilnowania jakichś leków?
Jest tam kto? Leki są drogie, czyli są cenne, czyli chcemy je mieć.
Myślisz, że jest tam jakieś żarcie, suszone owoce albo kabanosy?
Co się z tobą dzieje?
Mówiłem ci, nie zjadłem śniadania.
Uważajcie! Mamy problem z pająkami! Ej, potrzebne wsparcie!
Dlaczego?
Osłaniam cię! Co tu jest grane? Osłaniaj mnie!
Kurde, no, poza widokiem miałeś być.
Osłaniam cię!
<gasps>
Tylko nie chrap.
Dobra, udało się. No, mi się uda po cichu, fajnie. Dobra. Fajny poza widokiem. Jak mi dobrze to idzie. Aż się dziwię sam. Kurde, ten jest pod spodem.
No i poza widokiem. No jak? Poza widokiem przecież!
Zamieszkaliście pod ziemią? Ile wynosi czynsz? Kumpel pytał!
No przecież było poza widokiem, no.
Hej, David, mam pytanie.
No nie.
Co to za hałasy? Czy jesteś w trakcie walki?
A tak! Poczekaj, ściszę trochę.
Niestety.
<laughs> Tak się zastanawiałem, co wiesz na temat ojczyzny Sable? Symkarii?
Cóż, symkariański rząd od ponad dekady umacnia pozycję w kraju. Obecnie panuje tam w zasadzie dyktatura. Dysydenci pod wodzą rodziny Sablinowów zostali wygnani lub skazani na śmierć. Od tej pory w kraju panuje wojna domowa. Ludność cywilna znalazła się w środku konfliktu, przed którym nie ma jak ani dokąd uciec.
Czyli członkowie rodziny Sable mogli zginąć w czasie wojny?
Tak, podchodzi do tego konfliktu dużo bardziej osobiście niż przyznaje.
Chyba po tobie.
Panowie, szybkie pytanko. Jak zamawiacie pizzę, to dostawca wrzuca ją do studzienki?
No gdzie moje spider drony? Bić ich. Ja piergoltę.
Co ty taki wściekły? To pewnie przez brak słońca.
Co się dzieje? No i nie chce mi się tego robić. No nie, no. Mogę wyjść? Naprawdę, nie chce mi się z ich misji robić, jak?
Się do jego kryjówki.
Jestem gotowa.
O!
Przyjdź do mojej bazy.
Skoro o tym mowa, jak to się stało, że masz w mieście bazę, o której nie wiem? Ta, świetna rozmowa. Dlaczego zawsze się rozłącza?
Oh.
Może to nie było celowe. Pewnie nas po prostu rozłączyło. Może teraz czekasz oddzwonię.
Nie no, słaba sieć.
Albo wydzwoniła już wszystkie wykupione minuty. No bo pewnie korzysta z roamingu. To droga sprawa.
Albo musiała pilnie wypolerować broń. Zastosujmy brzytwę Ockhama. Najprostsze wyjaśnienie to... Sable mnie nienawidzi.
Jestem.
Logika zawsze wszystko...
Bierzmy się do pracy.
Czekaj, czekaj, czy chcecie mi powiedzieć, że to już będzie ostatnia misja? Ojej.
To gdzie jest ta baza, o której mówiłaś? Wow.
Holy shit!
Masz dużo lepsze zabawki niż ja. Świetna ta niewidzialna forteca. Ale skoro cały Nowy Jork ją widział, Hammerhead zaraz tu będzie.
Na to liczę. Nie marnujmy czasu. Zdobyłam laser klasy piątej. Musimy go skalibrować, żeby zapobiec przegrzaniu.
Na szczęście piszę magisterkę z kalibracji. Zróbmy to! Od czego mam zacząć?
Umieść działko na miejscu.
Robi się. Wow, fajny laser.
Obudowa zabezpieczona.
Nice.
I gotowe.
Wcale nie.
A.
Musimy zresetować anteny namierzające.
Nie ma sprawy. Nie mam pojęcia, o czym mówisz.
Wyjdź z hangaru i dostań się na pobliskie nadajniki.
Się robi. Powinniśmy przegadać naszą strategię wobec Hammerheada, nie uważasz?
A o czym tu rozmawiać? Znajdujemy go, kierujemy laser na płytkę w jego głowie. Wiązka rozgrzeje stal niestopową do temperatury krytycznej. Zmieni jej strukturę molekularną.
Zmiękczy ją, a ja pozbawię go przytomności. To wiem, ale skąd wiesz, że nie stopisz mu mózgu?
Kiedy wilk atakuje owce, pasterz może go zastrzelić.
Uuu.
Okej, no to pani pasterz, pamiętaj, że mamy nie zabijać, jasne? Proszę, udało się?
System wydaje się sprawny. Teraz musimy sprawdzić celowanie i poziom mocy.
Super, chwila, ale nie zamierzasz do mnie strzelać, co?
Jeszcze nie. Musisz wystrzelić te cele.
Jeszcze.
Jasne. Okej, gotów?
Tak jest.
Lecą bomby! Trafiłaś!
Wow.
Już!
Jeszcze kilka.
Pewnie, że dobrze się bawię. No to jeszcze jedna. Niezły strzał! Czy tak wyglądają nowoczesne treningi strzeleckie? O, możemy jeszcze raz? Proszę!
Dzieciak z ciebie.
Tak, wiesz, każdy ma w sobie coś z dziecka. Wow!
Wracaj, mamy jeszcze coś do zrobienia.
Już lecę.
Musimy dostosować nawigacyjny żyroskop stabilizacyjny do ciężaru lasera.
Okej.
Podejdź do terminala i zaczekaj, aż uruchomię system.
Dobra.
System gotowy.
Wchodzę. Okej, to powinno wystarczyć.
No jest Hammernator, kurde.
Połączyliście siły? Urocze. Niestety to wam nie pomoże.
Dobra, Hammernatorze.
Sable, przydałaby mi się pomoc!
Laser padł.
Naprawisz go?
Próbuję.
Okej.
Ale tu mi się przyda inny ten. To mi się przyda to.
To ja się pobujam z Hammerheadem. Dobra, to sprawa osobista.
Atakuj Hammerheada.
Muszę wam podziękować, że pokazaliście mi, co robiłem źle przez tyle lat.
Tak jest!
Teraz, gdy to pojąłem, stanę się szefem, jakim powinienem być od dawna.
No żeż.
Ale najpierw zabiję was oboje. Tej walki nie wygracie!
Okej, już prawie. Sable, co z tobą?
Laser znów hula.
Dawaj, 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 dawaj.
W końcu mogę się do niego zbliżyć.
Wasze wysiłki są daremne. Jestem niezniszczalny! Giniesz!
Oj tam, oj tam.
Potrzebne posiłki! Już!
Po co ci posiłki?
Giń, robalu!
Cholera, uwaga! Tracimy coraz więcej ludzi! Nie mogę dać się trafić!
O, wow.
Spróbuj uniknąć tego!
A ty tego.
Patrzcie na mnie! Nie można mnie zabić!
No nie wierzę.
Ognia!
Jeszcze chwila!
Dawaj!
Co wy?
Leży! Atakuj go!
Poddaj się!
Nie zamierzacie się poddać, co? Nadal zero szacunku. Czego jeszcze trzeba?
Wiesz, kogo szanuję? Ludzi, którzy wiedzą, kiedy się poddać.
What the fuck?
Rozpoczynam nalot! Szlag. Chybiłam.
Nie przestawaj! Następnym razem trafisz!
I co ja mam z tym jego tarczą zrobić?
Zrzucę bomby, a ty rzucaj nimi w niego.
Dobra.
Tarcza zniszczona. Nie daj się trafić!
Staram się!
Myślisz, że to mnie boli? A, nic mnie już nie boli. Kocham twój sprzęt, Sable, i użyję go, by cię składzić. Dobrzy jesteście, ale nie tak jak ja.
Ło, o, ło, o, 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 o.
Lecą kolejne bomby.
To dawaj.
Tarcza padła! Niezniszczalny, co? No chyba nie!
Idę po ciebie, robalu!
Dobra, teraz!
Strzelam!
Współpraca górą!
Atakuj go teraz!
Myślicie, że to sprawia mi ból? Mylicie się. Chodźcie tu, chłopcy!
Nie, chłopcy, nie słuchajcie się pana.
Dam wam szansę. Przyłączcie się. Albo gincie.
Jest, ja skorzystam z bramki numer...
What the fuck? Zginąłem.
Macie talent. Dam wam szansę. Przyłączcie się. Albo gincie.
Ja skorzystam z bramki numer 3. Ran!
Zbliżam się! Bądź gotowy!
Nie wytrzymam.
Giń, robalu!
Jeśli złapię te bomby, mogę nimi uszkodzić tarczę.
No właśnie, tylko jak złapię te bomby.
Uwaga!
Kocham twój sprzęt, Sable, i użyję go, by cię składzić.
Tak, trafiony!
Trzymaj się z dala!
Jezu!
Nie może użyć głowy.
Dobra rada!
No siecio bomba, no!
Utrzymaj go w miejscu! Leży! Atakuj go!
Masz zakuty łeb! W każdy możliwy sposób! Nie mogę dać się trafić!
Muszę tak latać po prostu, no.
Spróbuj uniknąć tego!
Jego tarcza jest zbyt silna. Muszę ją wyłączyć.
Nie daj się trafić!
Staram się!
Dobra, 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 dobra.
Strzelaj!
Próbuję. Nie teraz, nie teraz! Laser padł! Chwila!
Nie!
Mam pomysł.
Długo się tak nie utrzymam!
Ja pie...
Trzymaj go!
A co potem?
Bądź gotowy do skoku!
Czekaj, co?
O cię, panie kamikadze. Podziałało? No jelo, pizdeczko.
Uff, fajnie było. Hej, masz plany na kolację? Znam świetną pizzerię.
Muszę wracać do Symkarii.
No tak, przecież wojna czeka.
Nie lubię walczyć. Ale robię, co muszę, by pomóc swoim ludziom.
Wiem. Zupełnie jak bohaterowie.
Nie jestem bohaterką. Ale nauczyłeś mnie kilku rzeczy.
Ach tak? Jakich?
Chociażby jak rozbroić wrogów kiepskimi żartami.
Właściwie to dobre żarty, ale wiem, że humor to subiektywna sprawa.
Dzięki, Spidermanie. Za wszystko. Nie lubię czułości.
Tak, jasne. Oczywiście. Hej, słuchaj, możesz podrzucić mnie do miasta, bo przepłynąłbym, ale <laughs> w życiu nie doczyszczę potem kostiumu.
No i fajnie na pajęczynce poleciał, ale kurde odrzut. I co, koniec? A co z Hammerheadem? On tam leży. O, Stanley. Spoczywaj w pokoju, Stanley. Mhm. Dokładnie tak. Czy będzie coś po napisach? O Boże. Muszę to oglądać?
Gotowy?
Ach, wyrzutnie sieci chyba trochę cisną.
Przyzwyczaisz się. Postaraj się nadążyć.
Miles Morales! Papostrzał! Ech, musiałem, przepraszam. No i to tyle. Chyba wszystko. Tak jest. Czas na wakacje dla Petera. I dla Mary Jane.
Dobra, Hammerhead załatwiony, ale jego ludzie są nadal na wolności.
Spider-Man Cyborg.
Praca pająka nigdy się nie kończy.
Pokażcie tego jeszcze Spider-Mana Cyborga. Ja pierdzie, serio? Serio. Bardziej pirat. No okej. No to co, zostawiajcie łapki w górę, subujcie kanał. Mam nadzieję, że seria ze Spider-Manem wam się podobała i widzimy się w kolejnych na kanale. Pa, pa!